Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest wznowienie serii Don't Starve. Także jest któryś tam odcinek, jest sto drugi dzień z tego co pamiętam. E, no i mała opowieść na e, początek. Mm, pamiętacie, pierwsze odcinki były z Wilsonem i do gry zachęciły mnie filmy Rocka. E, Rocka, gdy sobie grał też chyba Wilsonem, była pierwsza seria. E, no i... No i, no i, no i, no i e, wtedy też ja wpadłem na pomysł, że a może by sobie zagrać właśnie w Don't Starve. E, no i tak to się skończyło, że był pierwszy sezon, później drugi se-, sezon aktualny. E, aktualny. I e, przestałem grać, bo mi się znu-, jakby znudziła gra, prawda? A teraz Rok zaczął wrzucać od nowa filmiki i tak mi naszło, że uznałem, a co tam, będzie kontynuacja. No i teraz do was taka e, sugestia. Znaczy tak, chciałem zacząć grać e, nową postacią, e, Wigfrid, e, z dodatku, mm, z, z nowego D L C, to się nazywa Reign of Giants, czy jakoś tak, nie wiem jak to się dokładnie czyta. E, także tak. E, kurczę, muszę zabić tego Wolfganga, tak? I, i, i e, dajcie znać, w jaki chcielibyście sposób, żeby on zginął. E, za kilka dni przylezie do mnie jeleniocyklop. E, już to sprawdzałem, ponieważ go zabiłem. E, także on mnie nie jest w stanie zabić, jestem zbyt mocny. E, tu jest pułapeczka. Także, no cóż, jego problem. E, także jeleniocyklop mnie nie zabije, e, więc dajcie znać, jakbyście chcieli, żebym zginął. E, byśmy zakończyli ten sezon i bym zaczął e, grać e, postacią właśnie z D L C Wigfrid. E, ona nie może jeść mm, produktów, e, produktów, e, tych roślinnych, czyli niestety borówki odpadają, ale może dodawać je do pokarmów. Czyli na przykład mogę jeść, e, jakieś nuggetsy, inne tego typu pierdoły. Także dla mnie bardzo duży, bardzo duży plus. No i ma duży damage, naprawdę ma duży damage. E, no i ma takie bardzo fajne E Q. Także z tym właśnie E Q bije, ba-, bije mocniej niż Wolfgang, najedzony Wolfgang. E, także chyba, chyba dobry deal. E, chyba dobry deal. Mm, E Q jakieś tam mam, dobra. E, może bym tak sobie napalił w piecyku coś, coś.
Mm, mam kilka dodatków, typu tutaj pasek R P G, e, statystyki, większy plecak, e, na mapie, na mapie mam pozaznaczane e, więcej pozycji, e, typu szkielety, króliki, e, te bawoły, mm, co to jeszcze jest takiego dodatkowego? E, dodatkowi, tu są, też będą pozaznaczane e, właśnie e, no ci, ci nowi, jak mi im jest? Giganci? Chyba tak, coś, coś ten desen. Ehm, także no będzie fajnie. E, Deluxe Fire Pit, właśnie. E, dość fajna rzecz. E, dość fajna rzecz. E, I chyba sobie ją nawet zrobię. My Mighty Belly is... Aha, dobra, ja ci nie zrobiłem nic do jedzenia. Durny ze mnie człowiek. E, także proszę cię bardzo, zaraz ci damy coś do jedzonka. Cook, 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 cook. Faktycznie, ty masz już dziewięćdziesiąt sześć. E, teraz tak, jeszcze was bym prosił o e, pomoc. Co to jest ta statystyka? osiemdziesiąt osiem na trzydzieści, tutaj pod głodem. E, bo nie wiem, czy się kursor nagrywa. E, także nieważne. <laughs> E, damy sobie to, damy sobie to. Jeszcze miodzik gdzieś był. Jeszcze był gdzieś miodzik. Jest miodzik. Cook. Dawaj, dawaj. E, trzeba się najeść. Najeść, nie najeść, człowieku. E, w sumie tego jeszcze nigdy nie postawiłem. Także możemy w sumie spróbować, tylko czy ja mam ewentualnie więcej e, tego e, gold nuggetów. Dobra, coś tam jeszcze jest, także jest dobrze. To ja wolę mieć zawsze przy sobie, ponieważ gdyby mnie spotkał jeleniocyklop, to może być przypał, także to wolę mieć przy sobie. E, I dobra. Gotuj się, gotuj się. Bo chłop już chce jeść i to bardzo. Dobra, są nuggetsy. Tym razem sobie może ugotuję e, pulpeciki, bo one mi dadzą więcej. E, chociaż nie, z tego nawet chyba nie wyjdzie pulpecik, tylko coś lepszego, więc też jest dobrze. A, ojej, przypadkowo wcisnąłem escape'a. E, no i chyba mam mało drewna, no coś tam mam mało drewna, więc sobie teraz skoczymy do lasu. Narobić hałasu. E, myślę, że wznowienie serii się spodoba bardzo wielu osobom, ponieważ, e, ponieważ dużo osób prosiło mnie w komentarzach, gdzieś tam, jeżeli ktoś śledzi moje komentarze e, na, e, na YouTubach, e, to mógł się skapnąć, że e, będę chciał wznowić serię Don't Starve, ponieważ dużo razy pisałem publiczny komentarz u Roka pod filmem, e, że chyba wznowię serię, chyba wznowię serię. Także raczej tam chyba ktoś mógł to zobaczyć i się skapnąć, że będę wznawiać, ale e, były również zgadywanki, czy żeby to była seria z Don't Starve, a może nie. E, trzymałem was do końca w niepewności i jeszcze to intro na wejściu mnie rozwaliło. W ogóle ten filmik znalazłem u Szczerego Jerego. Bardzo dziwne filmiki, numer dwadzieścia jeden chyba, albo dwadzieścia dwa. Chłopie, zaraz jesz, w sumie to ty już możesz zjeść przecież. Yeah. Jeszcze nuggetsy opierdzielimy. Już się nieźle trzymasz. E, to chcę mieć przy sobie bardzo fajnie. Ile to? trzydzieści. A ile na przykład e, mnie leczy? Ile mnie leczy? Hmm. Taki badziew jest jeszcze jeden do leczenia. Z pająków. E, gdzie to było? Survival? Być może. Tak. Ale tu jest, nie jest napisane, dobra. A mam może gruczoły? Pajączków? Pajączków chyba nie mam gruczołów. O, są dwa, zajebiście. Także zrobię sobie dwie, dwa takie do, mm, do leczenia przedmioty, gdyż ponieważ albowiem jak mnie nawiedzi jeleniocyklop, to ja chcę mu urwać głowę, w ogóle oko i wszystko, co on tam ma w sobie. Pyk i pyk. Heal dwadzieścia, więc nie jest źle. E, equip sobie w sumie mogę założyć. Tylko czy to mi będzie teraz spadać? Zaraz w sumie zobaczymy. Nie, to chyba spada dopiero jak padnę i to chyba obsługuje cztery śmierci? Nie wiem, nieważne. Tak czy tak nie mam zamiaru paść. E, jakiś może porządek, jednak porządek jest rzeczą świętą. E, dobra. Lux. Zobaczmy coś na chwilę. Czemu jemu nie widać tego? Puffy West. A to chyba działa i tak to działa. Szkoda, że odwrotnie nie działa. Chociaż moment. Zrobimy tak, zrobimy tak, zrobimy tak. O! Teraz mi to bardziej pasuje, bo on teraz fajnie wygląda. Znowu byś jadł, no właśnie dlatego chciałbym zagrać wigfrid, bo jemu spada o półtora raza szybciej e, e, głód niż właśnie wigfrid. Niż, niż innym postaciom w zasadzie, bo wigfrid nie jest aż taką jakby wymagającą. E, to sobie też wezmę jakby co.
E, co by tutaj wyrzucić? To mogę w sumie wypierdzielić. Dawno. Okej. Okay. E, tutaj sobie damy jakieś bronie, powiedzmy, z tej strony. E, takie coś to ja wolę mieć przy sobie, na przykład Chester. Co ty masz w ogóle w sobie? Cholerniko, ty jeszcze masz dużo złota. Proch strzelniczy, ładnie, ładnie, ładnie. I kolejna czapucha. Ta jest, ta, ta czapucha jest naprawdę zajebista. Eee, no i dobra, aktualnie jestem przegrzany chyba, jeżeli chodzi o D L C, ale na razie ta postać, wiadomo, jeszcze nie jest z D L C. Eee, nie mam w ogóle trawy, zacznijmy od tego. Eee, Jelenio Cyklop chyba przyszedł mi tutaj jakoś w sto piątym, sto dziewiątym dniu, jak się skończyła, jak się już miała zamiar skończyć zima, ponieważ Jelenio Cyklop właśnie przychodzi wtedy. Eee, trzęsie się ziemia e, i wydaje takie z siebie głośne dźwięki i rozpindala mi wszystko w, o, w obozie. Rozwalił mi doszczętnie wszystko. Skrzynek nie ruszył, ale to tylko zasługa tego, że nie mam e, dostępu tutaj do D L C, e, bo normalnie skrzynki byłyby rozwalone doszczętnie. Póki co mogę sobie wziąć to. E, nie mam jedzenia wciąż. Wróć, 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 wróć. Bez jedzenia nie ma nigdzie co nawet iść. W przypadku Wolfganga. Tu mi oczywiście kto rozwalił? A może jeszcze to nie... Nie, dobra. To jednak jeszcze nie był ten save, ale patrz, on... Patrzcie, oni teraz powinni tutaj przejść. A przynajmniej tak było ostatnio. O! Yeah! Rozwałka po prostu mojego obozu, no. Jak ich tu teraz nie, nie zabić, no, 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 no. Ach. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? To jak ktoś to ostatnio uznał, to jest moje życiowe motto. Muszę zobaczyć, ile e, pulpeciki mi dadzą. Mogę zrobić z tego też. Nie tylko z tego. Ale może w tym czasie... Może akurat w tym czasie złapały się jakieś króliki. Mam nadzieję, że tak. Tak jest. Jeden królik jest. Jak już się ma króliki, na przykład w przypadku Wigfrid, to, jest, to już się jest ustawionym. Naprawdę, już się jest ustawionym. A, bo wystarczy jeszcze tylko na przykład sobie dobierać troszkę borówek e, i wtedy już e, ma się cały czas dostęp do mięsnego pożywienia. A w przypadku Wigfrid jest to jedyne e, normalne jakby pożywienie. Czy ja gdzieś tu jeszcze mam te króliczki? Nie. Ale może jeszcze tutaj gdzieś są pułapki. Oj, oj, oj. Już się zaczyna nieprzyjemny czas. Dobra, tu już nic nie ma. To jakiś chojak. A, to można wyrzucić. Dobra.
Chester sobie za mną śmiga. Um, węgielków sobie mam mało. Ej, miały być pulpeciki. Zło wcielone. trzydzieści siedem i pół, dobra. Yy, trzydzieści siedem i pół. To weźmy, ugotujmy teraz już te pulpeciki w końcu, no. To muszę dać tak, tak i zabić jednego królikasa i ugotować z niego. Teraz zabijemy resztę. Krampus na razie nie przyjdzie. Chyba nie. Okej. Sanity minus dziesięć za zjedzenie takiego, wow. Nawet nie wiedziałem. Zaraz będzie padać e, śnieg. Patrzcie, jak się skampił. Dobra. O, da się otwierać i zamykać plecak. Lux. O, są pulpeciki. Ile mi dają pulpeciki? E, sześćdziesiąt dwa, ładnie. Ale mniej e, życia i to chyba dużo mniej. Porównajmy chociażby z tym. E, boróweczka by mi się chociaż jedna przydała. Bo z tego nie wiem, czy właśnie wyjdą pulpety, czy jeszcze, czy to takie do leczenia dobre. No nic, zobaczymy. Warto by mieć tak czy tak za... O kurde. No dzięki, Monster Lasagna. Wsadź ją w dupę, to Monster Lasagne. Upiekę to sobie, bo jeszcze... Dobra. A dlaczego to je wyszła Monster Lasagna? Cholera go wie. Tak czy tak potrzebuję zdecydowanie więcej jedzenia. Bo jak mi przyjdzie ten jeleniocyklop, to może być ciężko. Ogólnie chciałbym zabić Enta na wizji, bo pamiętam, raz mi wyskoczył Ent, ale go nie zabiłem. Mm, albo to było nawet na kopii świata. E, także... A nie, zabiłem Enta, e, ale też niestety na kopii świata, tuż po jeleniocyklopie. E, I też mi nie zabił, patrzcie. Tam chyba sobie dożyłem sto dwunastego dnia, coś w ten deseń. E, także no nie było... O, jest, jest, to właśnie to, co chciałem. siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt dwa, ładnie. I jeszcze leczy. Mm, zajebiście. Dobra, także ja sobie teraz pierdyknę to. A Mighty. Um, no i nie ma co robić, bo, bo, bo jest do dupy aktualnie pora dnia. Okej, to możemy na przykład wziąć też tutaj. Co tutaj jeszcze możemy wziąć? Nic już nie możemy wziąć.
Dobra. Tu sobie damy tak. Jakoś tak. To mi się nie przyda, to, to może mi się może faktycznie przydać. No i dobra. Mm, da się coś ugotować? No niekoniecznie. No niekoniecznie, chyba że to jeszcze mogę... No nie, niestety nie mogę. Ale spróbujmy zrobić coś na przykład takiego. Z tego polemizowałbym, żeby cokolwiek wyszło. O, tutaj nie ma też nic za bardzo ciekawego. Da się na przykład połączyć dwie? Nie. To, je, to jednak nie Minecraft, to jednak nie Minecraft. Mm, Magic. Dawno tutaj mi nie było, nie przeglądałem w ogóle. O, Ice Stuff. To jest dobre. Prestidigitator to już mamy. E, dress. Też nic tutaj nowego nie doszło raczej. No ty się jeszcze gotujesz, no pozdrawiam cię bardzo serdecznie, no. O, nuggetsy, nawet dobrze. Nie spodziewałem się. E, dobra. Jest już ogólnie sto czwarty dzień. Jakoś tak za chwilę się powinna skończyć zima, także dla mnie bardzo dobry, e, bardzo dobra wiadomość. Tak czy tak, trzeba więcej pułapek. Więcej pułapek, chyba w survivalu. Gdzie są pieprzone pułapki? Tools? Nie, na pewno nie. Light też nie, survival. Mi się wydaje, że w survivalu powinny być. Bird trap. O, no oczywiście, że są, no. O, tak, tak, survival. Build. I set trap. O, witam. Hmm. Tego utworu jeszcze nie słyszałem, przyznam się. Ale przeważnie jak jest jakiś utwór muzyczny w Don't Starve, to coś się gdzieś w tle dzieje. Ale jestem ciekaw, co to, co teraz się dzieje. Hmm, nie mam tego. No dobra. Ogólnie... Ogólnie zabiję jelenia cyklopa bez strategii. Strategia jest taka, że zadaje się mu hita, odsuwa się, żeby on zadał swoje obrażenia. E, o króliczku, wypinaj do, do norki. Dziękuję. E, on zadał swoje obrażenia obszarowe i wtedy znowu się bije. A ja sobie go zabiję tak centralnie na pałę. Po prostu biję go, biję, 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 nagle padł. A ja wow, zajebiście, nie? Mm, okej.
Znowu muzyczka. Przydałby mi się jakiś dodatek typu borówki, no. Nie powiem, że nie. Zabijmy wszystkie. Okej, jest sześć. Jest sześć. Mięso potwora by się też przydało. Chodźcie na chwilę na pajączki. E, pajączki to chyba będzie dobre wyjście. <clears throat> Pajączki były gdzieś blisko, e, a nawet może nie. Tu jest tragiczny syf przez to. Em, pajączki są dopiero... A tutaj pamiętam, rozwaliłem jedno. Kurde, to pajączki są gdzieś daleko strasznie. Ja pierdzielę, no. O, grzybki są też na przykład pozaznaczane. Nieźle, nieźle to teraz wygląda. Tak, wiem, ten pasek jest strasznym ułatwieniem. Ale no... O, jajeczka! Ale fajnie. Jajeczka lux dodatek. Nie powiem, że nie. Miodzik sobie, sobie też mogę wziąć. Stąd też. Dobra. I sobie wszystko włożę teraz do lodóweczki. Nie do tego. Dobra, to też może być w sumie. Uh, the scary time is coming soon. No co? Aha, dobra, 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 tego nie było. Fuel, fuel, fuel. Um, to sobie upiekę. Dobra. Mm. I tak, tu już są już dwa jajeczka, to jeszcze włożymy dwa mięska. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak się nazywa, ludzie, mod, e, który pokazuje mi jeszcze przed klik-, klik-, kliknięciem cook, em, co z tego wyjdzie. Jak, i wiem, że jakoś się nazywa, ale to nie jest autofood, a przynajmniej na screenach nie widziałem takiej opcji, ani w opisie też nie, o którą mi chodzi. Także no nie wiem. Dajcie znać w komentarzu. <clears throat> No i nie, nie, nie zapomnijcie e, powiedzieć, jak byście chcieli, żeby Wolfgang zginął. Szkoda mi go, no jednak przeżyć sto cztery póki co dni, zaraz sto pięć, to nie jest, to nie jest, yy, to nie jest dość popularne. Pamiętam, że znaczy w komentarzach u niektórych e, widziałem, że e, oni przeżyli czterdzieści dni, w ogóle taki smutek, a, więc no nie wiem, no, na mój gust. No ja już zrobiłem jakiś tam wyczyn. Niepotrzebnie sobie zrobiłem za cel e, przeżyć sto dni, bo właśnie przez to odechciało mi się grać też. E, dlatego ja już uznałem, że celów sobie nie będę wyznaczać.
Coś, coś się sposzyło. Właśnie, jele, le, jele, jeleniocyklop. E, to mi przyszedł w nocy. Może to już w tą noc. Zobaczymy. Wszedł sobie od tej strony, a później spierdzielił tutaj. I tutaj go dorwałem. Dawaj, dawaj, gotuj się. Kurczę, korci mnie, żeby postawić właśnie na koniec se... Mówiłem, przy las. Tempa dzida, no ale się go teraz przestraszyłem. Dobra, to wiecie co? E, to byłoby na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Jelenia cyklopa sobie zabijemy w następną noc. Znaczy w dzień. No, już w dzień. E, więc pozdrawiam was bardzo serdecznie. Jeszcze sobie tutaj zacznę gotować. Szybko, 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 szybko. E, I zabijemy sobie jelenia cyklopa e, w czwartek, dokładnie. Także to byłoby na tyle. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pamiętajcie o komentarzu, jak chcecie, żeby on zginął. No i do czwartku, do zobaczenia, cześć!